Tomasz Słodki, witam Państwa bardzo serdecznie ze studia Pozytywnej Wibracji przy Alejach Ujazdowskich w Warszawie. Obok mnie Dawid Wójcicki, prezes Voicetel Communications. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Jest rok 1989. Co się wtedy wydarzyło?
Miałem 9 lat, pojawił się pierwszy komputer u mnie w domu, był to IBM PC. Ojciec kazał się nauczyć DOSa, bo tylko wtedy dostanę dostęp do gier. Nauczyłem się DOSa, zacząłem programować. Pierwsze programy, jakie zacząłem pisać, to były programy, które rozmawiają ze mną i rozmawiają ze sobą. Oczywiście nie na głos, tylko w formie tekstowej, ale tak były programowane, żeby odpowiadać na moje pytania.
Czyli co, zadawałeś im pytania, one odpowiadały? Jakieś pytanie pamiętasz, które zadałeś?
Było na pewno tam pytanie, jaki program zajmuje się czymś tam konkretnym i ten bot czy program potrafił uruchomić drugi program i z nim porozmawiać na ten temat.
Ale te odpowiedzi były przez ciebie wcześniej przygotowane, czy...
No oczywiście tak, to były przygotowane odpowiedzi.
Mhm. I 9 lat miałeś.
Tak.
No to zobaczmy w takim razie kolejną datę, proszę Państwa, dość istotną w historii firmy Voicetel, 2009 rok.
Tak, w tym roku narodziła się koncepcja wirtualnej asystentki, czyli posiadania usługi, która każdemu Kowalskiemu pozwoli ułatwiać sobie życie, czyli zlecać wirtualnej asystentce załatwienie określonej sprawy, uzyskiwać od niej informacje.
Czyli co, dzwonię pod jakiś numer i mówię, połącz mnie z Dawidem?
Więcej, dzwonisz pod jakiś numer i mówisz, ile kosztuje najnowszy iPhone, albo i ona sprawdza, tak?
I ona sprawdza mi...
Korzystając z dostępnych usług, sprawdza ci, albo dzwonisz do swojej asystentki i mówisz, spróbuj dodzwonić się do mojej mamy i powiedz, że spóźnię się 2 godziny na obiad.
Albo umów mnie z Dawidem na spotkanie i sprawdza twój mój kalendarz?
Jak najbardziej, oczywiście tak.
Kolejny rok, 2015 czy 2013? Zaraz zerkniemy. Poczekajmy, 2013, tak.
2013. Pierwszy prototyp naszego bota. Nie była to jeszcze technologia Brillance, ale to był <clears throat> już bot, który zadawał pytania. Można było swobodnie udzielać mu odpowiedzi. Na przykład zadawał pytanie, jaki jest rocznik twojego pojazdu. Udzielałeś tej informacji. Następnie kolejne pytania sugerowały kolejne odpowiedzi i w ten sposób dochodziliśmy do jakiejś wyceny składki polisy ubezpieczeniowej na końcu.
No i ostatnia data, która jest chyba najistotniejsza w historii twojej firmy, 2015 rok.
2015 rok to są narodziny Brillance, czyli technologii rozumienia tego, co mówi człowiek. Technologii, która nie opiera się o rozpoznawanie, ale rozumienie naszych intencji.
I dziś o tym będziemy rozmawiali.
Dzisiaj będziemy o tym sporo rozmawiać.
Zobacz, ile osób w Teatrze Kamienica już jest. Witamy Państwa bardzo serdecznie.
Dzień dobry.
No i zapraszamy na premierowe wydanie Diali i event GdzieJestDialla. Zapraszam Cię w takim razie do Teatru Kamienica. Jeśli możesz, to przejdźmy do zobaczenia w takim razie na miejscu.
Dziękuję.
Dzień dobry, witamy Państwa na przełomowym wydarzeniu branży conversationalAI GdzieJestDialla? Prosimy o wyciszenie telefonów. Mam na imię Dialla i będę oprowadzała Państwa po naszym spotkaniu.
Szukasz najlepszej destynacji, aby zimowy urlop spędzić aktywnie i na świeżym powietrzu, a nie w miejskim smogu?
Właśnie próbuję wyjechać pod palmy i wygrzać się na słońcu.
Proponujemy znakomite ośrodki narciarskie.
No jakie narty?
Tysiące kilometrów doskonale usytuowanych, przygotowanych i oznakowanych tras narciarskich czeka, nie zwlekaj więc i odkryj dla siebie sprawdzone regiony. Dzień dobry. Dodzwonili się Państwo do automatycznego biura obsługi klienta Wakacje z nami. Aby zapoznać się z ofertą zimową, wciśnij 1. Aby potwierdzić wcześniej dokonaną rezerwację, wciśnij 3. Aby uzyskać informację o zmianie godziny wylotu, wciśnij 4. Aby zapoznać się z ofertą wakacyjną, wciśnij 7. Jeśli jesteś nowym klientem, wciśnij 8.
No tak, nie sądziłem, że będzie logicznie.
Niestety wszyscy nasi konsultanci są w tej chwili zajęci. Prosimy, pozostań na linii.
Jeżeli ja spędzam na czekaniu na konsultanta 25 minut dziennie, to 394 osoby z tego budynku spędzają łącznie 328 dób w ciągu roku. No, to pojechałem pod palmę, naprawdę. Nie ma co.